Zrobię pauzę dwusekundową zanim.
Znaczy będzie znaczał ja wtedy dźwigać, bo jak słaby, taki upały.
Tak, tak. Dobrze, że ten cień chociaż jest.
No tak sobie wymyśliłem.
Co by było, gdyby nie było tego pomnika pięknego, wysokiego.
Teraz się wreszcie okazało, jakie jest przeznaczenie.
To już możemy zaczynać.
O, jeszcze kolega. Sekundeczkę.
Czekamy jeszcze na pana redaktora.
Tak.
Wcześniej nie mogłeś? Mogłem. Mogłeś, no.
Kolega jest właśnie wcześniej, jest na jutrzejszej konferencji już.
Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji w temacie działów administracji rządowej. Od kilku dni, nawet tygodni, słyszymy plotki o kolejnych zmianach, jakie szykują się w rządzie i niestety argumenty, jakie się pojawiają za dymisjami, czy likwidacją jakiegoś ministra, ministerstwa, czy połączeniem jakichś ministerstw, to są argumenty niemerytoryczne, a czysto polityczne. Związane są raczej z wewnętrzną sytuacją tak zwanej zjednoczonej, tak zwanej prawicy i tak zwanymi koalicjantami, którzy albo mają za mało, albo za, mają za dużo i tę sytuację trzeba zmienić. I niestety nasza, nasze wnioski są niepokojące, ponieważ administracja rządowa przez ostatnie lata w Polsce to jest jedno wielkie Bizancjum, które jak się zmienia, to na niekorzyść i nie z pobudek merytorycznych, a z pobudek politycznych. Przygotowaliśmy zestawienie tych zmian, zestawienie, jak polska administracja rządowa wygląda na tle innych krajów Europy, innych krajów Unii Europejskiej. Niestety jesteśmy na czele, ale na czele niechlubnego rankingu. Okazuje się, że mamy najwięcej ministerstw w całej Unii Europejskiej, dwadzieścia trzy ministerstwa. Policzyliśmy dokładnie, ilu mamy ministrów, wiceministrów. Kiedyś ta liczba sięgnęła na nawet stu dwudziestu. Dzisiaj tak jest powyżej stu, mamy stu sześciu polityków w randze ministra, wiceministra, sekretarza, podsekretarza stanu. Jest to też czołówka, jeśli chodzi o Europę. dwadzieścia trzy ministerstwa. Szanowni Państwo, no nikt w Europie tylu ministerstw nie ma. Wystarczy pokazać dobre przykłady Szwajcarii, osiem ministerstw, Cypru jedenaście, Austrii jedenaście, czy Węgier trzynaście ministerstw, Łotwa, Słowacja trzynaście, czternaście ministerstw. Można naprawdę administrację rządową odchudzić, a w tym kierunku w Polsce nie było żadnego kroku, chociażby deregulującego, który by ograniczył, ograniczył dział administracji rządowej lub połączył w celu optymalizacji.
Wyliczyliśmy, jakie zmiany były dokonywane i tych zmian jest naprawdę wiele. W dwa tysiące piętnastym roku rząd Beaty Szydło, tych zmian było sześć wprowadzonych szesnastego listopada. Tydzień później, dwa tygodnie później, dwudziestego siódmego listopada kolejne trzy zmiany. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku zostało zlikwidowane Ministerstwo Skarbu Państwa w dosyć szybki, nieoczekiwany sposób. Też wiemy, że powody były czysto polityczne, nie merytoryczne. Pierwszy rząd Mateusza Morawieckiego, czyli styczeń dwa tysiące osiemnastego, były trzy zmiany. W drugi rząd Mateusza Morawieckiego, czyli listopad dwa tysiące dziewiętnastego, było tych zmian też kilka. Łącznie w ciągu tych ponad czterech lat dokonano dwudziestu jeden zmian nie na funkcjach ministrów, tylko w działach administracji rządowej, czyli ministerstwa były łączone, rozłączane, powstawały, były likwidowane. Mamy takie sytuacje, w których pewne działy, na przykład budownictwo, planowanie i zagospodarowanie przestrzenne oraz mieszkalnictwo, takie ministerstwo utworzone w dwa tysiące piętnastym roku w listopadzie, pięć razy się zmieniało. Najpierw to było Ministerstwo Infrastruktury i Budownictwa, następnie Ministerstwo Infrastruktury, następnie Ministerstwo Inwestycji i Rozwoju, następnie Ministerstwo Finansów, Inwestycji i Rozwoju, a następnie Ministerstwo Rozwoju. I to wszystko było związane ze zmianami personalnymi. Nie może być tak, że dział administracji rządowej dostosowuje się do personaliów wysokich polityków i ich przynależności partyjnej, czy nawet do poszczególnych frakcji w ramach tak zwanej Zjednoczonej, tak zwanej prawicy. Dosyć ciekawym przykładem jest także energia. Było powołane Ministerstwo Energii w dwa tysiące piętnastym roku. Następnie zlikwidowane, przeniesiona energia do Ministerstwa Aktywów Państwowych, a teraz z uwagi na kwestie polityczne przeniesiona do Ministerstwa Klimatu. Dlaczego? Dlatego, że jeden z koalicjantów chciał koniecznie mieć drugie ministerstwo, ale żeby nie dawać wielkiego Ministerstwa Środowiska, które ma też klimat, to klimat wydzielono do innego ministerstwa, wydzielono też śmieci, ale to z uwagi na to, że ten koalicjant tych śmieci nie chciał, ale te śmieci i tak przypadły wiceministrowi, który był w puli tego koalicjanta, więc i tak trafiło do tego koalicjanta, także nawet ten kartofel niechciany, jakim są śmieci, nie został, nie został przydzielony z pobudek merytorycznych, a czysto politycznych. Szanowni Państwo, my jako Konfederacja opowiadamy się za głęboką deregulacją państwa, za głęboką debiurokratyzacją administracji państwowej. Uważamy, że modelem, na którym możemy się wzorować, może być model szwajcarski. Osiem ministerstw z pewnością wystarczy. Prezes Janusz Korwin-Mikke od lat mówi o sześciu ministerstwach. dwadzieścia trzy to jest zdecydowanie zbyt duża liczba, zwłaszcza że wynika ze względów politycznych, a nie merytorycznych. Proszę o zabranie głosu doktora Sławomira Mentzena.
Ja tylko zwrócę uwagę, że oprócz tych ciągłych działów, podziałów, reorganizacji ministerstw, na to nakłada się istna karuzela śmiechu wymiany y, głównych ministrów. Tutaj najbardziej patologicznym przykładem jest chyba Ministerstwo Finansów, która miało osiem zmian na stanowisku ministra od momentu rozpoczęcia rządów Prawa i Sprawiedliwości. Samo to ministerstwo cztery razy zmieniało swoją nazwę i kompetencje. Tylko w ciągu ostatniego roku z małym kawałkiem, bo od początku czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku mieliśmy pięciu różnych ministrów finansów. To była pani profesor Czerwińska, to był pan Morawiecki, Banaś, Kwieciński czy teraz pan Kościński. W związku z czym tam nie ma absolutnie żadnej ciągłości pracy, bo nie dość, że zmieniają się ministrowie, to jeszcze cały czas mamy rotację również na stanowisku wiceministrów, którzy ciągle chcą odchodzić, pracować albo do spółek Skarbu Państwa, albo do prywatnych instytucji, gdzie po prostu mogą zarobić trochę więcej niż w Ministerstwie Finansów. Można powiedzieć, że w Polsce ministrowie finansów zmieniają się jak trenerzy w słabych klubach polskiej ekstraklasy. Tam również mamy taką karuzelę stanowisk i w Polsce niestety jest dokładnie to samo. Doszło do politycznej degradacji Ministerstwa Finansów. Doszło do tego, że minister Kościński nie chciał nawet sam prezentować budżetu, ponieważ chyba nie czuł się za niego odpowiedzialny. Ministerstwo Finansów było zupełnie bierne w trakcie tego kryzysu koronawirusowego, kiedy wszystkie programy pomocowe były realizowane przez Ministerstwo Rozwoju czy przez inne ministerstwa, a Ministerstwo Finansów się nagle gdzieś schowało. W związku z czym, pomijając już bardzo ważną sprawę działów, zwracamy też uwagę na tą karuzelę na stanowisku ministra finansów, bo jest to naprawdę jedno z tych nielicznych ośmiu ministerstw, które jest bardzo istotne, które jest ważne dla funkcjonowania i dla stabilności państwa polskiego. I niestety to ministerstwo przez obecny rząd jest traktowane wybitnie niepoważnie.
Szczęść Boże ludziom mediów w ich pracy dla ojczyzny. Szanowni Państwo, przypomina się jedna z nieśmiertelnych mądrości Lejzorka Rojsztwańca, że jak zwalniają, to będą przyjmować. Jak mówią, że redukują, to będą pewnie mnożyć. My, Konfederacja, nie mamy tych partyjniackich zobowiązań. My, powiem to otwarcie, nie mamy, chwała Bogu, tylu gąb do wykarmienia i w związku z tym bez żadnych kompleksów przystąpimy, jeśli tylko rodacy umożliwią nam uzyskanie realnego dostępu do władzy, przystąpimy do likwidacji tego zintegrowanego systemu paśników dla partyjnych cwaniaków, bo przecież same ministerstwa to nie dosyć. Trzeba by tutaj y, zrobić pewnie dwakroć tak długą listę różnych spółek Skarbu Państwa, w których zarządy to są przecież hałdy pieniędzy dla towarzyszy partyjnych, których kompetencje, jak przychodzi co do czego, okazują się dalece iluzoryczne.
Zastanawia mnie osobiście ta powściągliwość, skoro już pojawiły się tak dziwaczne nazwy jak Ministerstwo Klimatu, to może po prostu następne ministerstwo, na czele którego stanie pani minister Emilewicz, od razu nazwać Ministerstwem Obfitości i Szczęśliwości. Może pan minister Błaszczak na zmianę z jakimś innym towarzyszem partyjnym stanąłby na czele resortu miłości. O, pan Kamiński pewnie będzie tutaj dobrym zmiennikiem. No i tylko tak dalej, szanowni państwo. Po prostu żoliborska grupa rekonstrukcji historycznej sanacji inaczej nie potrafi. To jest silniejsze od nich, szanowni państwo, i dlatego trzeba jak najszybciej przywrócić w Polsce normalność, co z doświadczenia reżysera mogę się nim z państwem podzielić. Zawsze na początek wypada po prostu skrócić i wyrzucić. Jeśli mamy kilkadziesiąt resortów, a tu w Warszawie Śródmieściu, to w ogóle proszę uważać przy przechodzeniu przez ulicę, żeby się nie potknąć o jakiegoś wiceministra. Jeśli tak to wygląda, no to to jest garb, którego żaden naród nie uniesie, żadne normalne państwo nie wytrzyma. Jego konstrukcja prawno-administracyjna nie wytrzyma takiego naporu zachłannych, łapczywych, partyjnych gąb do wykarmienia. To trzeba po prostu zmienić. I Konfederacja ma w tej mierze bardzo zdecydowane plany. Między nami mogą tylko pojawić się kontrowersje co do tego, czy tych ministerstw docelowo ma być aż tuzin, czy może rozsądniej byłoby pół tuzina. Czy są pytania?
Mówicie Państwo o potrzebie likwidacji tych ministerstw, zwłaszcza koalicyjnych, i o orwellowskich nazwach. Natomiast ja chciałem nawiązać do tego, o czym trochę mówił pan Mentzen w odniesieniu do Ministerstwa Finansów, że się nie zajmowało walką z pandemią, z gospodarczymi skutkami. Czy nie jest tak, że likwidując liczne resorty pozostające w nadmiarze, warto by było pomyśleć o stworzeniu jednego urzędu jednak dodatkowo, czyli nie wiem, czy wicepremiera do spraw sytuacji nadzwyczajnych, czy Ministerstwa do spraw sytuacji nadzwyczajnych, bo jak sobie Ministerstwo Zdrowia akurat radziło, no to wiemy na przykładzie tych, tych wszystkich akcji bez przetargu, na maseczki, na sprzęt zabezpieczający, jak sobie radziło Ministerstwo Finansów, to przed chwilą mówił pan Mentzen.
Za chwilę oddam głos panu doktorowi Mentzenowi, ale jeżeli planujemy utworzyć Ministerstwo do Spraw Nadzwyczajnych, to kolejne ministerstwo musiałoby się nazywać Ministerstwo do Spraw, z którymi nie radzą sobie wszystkie inne ministerstwa, a następne ministerstwo to już tylko Ministerstwo Głupich Kroków. Innych pomysłów nie mam. Doktor Mentzen.
Jesteśmy raczej zwolennikami innego rozwiązania tego problemu, to znaczy uważamy, że co do zasady państwo nie powinno zajmować się wszystkim, tylko sprawami właśnie najważniejszymi, więc jeżeli z obecnych tych, załóżmy docelowo ośmiu czy też dziesięciu ministerstw, zdejmiemy te wszystkie niepotrzebne obowiązki, pozwolmy, żeby te sprawy ludzie sami sobie załatwili, ewentualnie załatwił za nich rynek czy też inne instytucje, to właśnie ci ministrowie, którzy zostaną, będą mieli dużo czasu, kompetencji oraz ochoty, żeby zajmować się sprawami nadzwyczajnymi. Nie trzeba w tym celu kreować kolejnego ministerstwa do spraw nadzwyczajnych.
Kreowanie takich specjalnych ministerstw to jest nic innego jak rozmywanie ostatecznie, zdejmowanie odpowiedzialności. Myślę, że ten proces rekonstrukcji rządu może mieć także i taki wymiar. Może się okazać za rok, dwa, że nie wiadomo już, kto personalnie odpowiada za tę aferę F O S dwa zero Turbo Plus, jaką w moim pojęciu są kolejne tarcze antykryzysowe, antywirusowe. To jest takie nawarstwienie, taki bezmiar niekompetencji, nadużycia władzy, to co z tego już wynikło, że sprawa niewątpliwie zacznie mieć wyraźny dla wszystkich wymiar kryminalny i gdzie wtedy będziemy szukać odpowiedzialnych, jeśli ministerstwa tymczasem karuzela zakręci się, ministerstwa zmienią swoje nazwy, zmienią swoją obsadę.
Chciałbym przypomnieć historię likwidacji niektórych ministerstw. Niestety jest to historia aferyjna, w sensie inicjowana przez afery. Przypomnę, że po infoaferze, czyli aferze związanej z informatyzacją administracji publicznej, trzeba było podzielić Ministerstwo Administracji, Spraw Wewnętrznych i Cyfryzacji na dwa ministerstwa po to, żeby jakieś środki europejskie nie zostały cofnięte z uwagi na ich marnotrawstwo. Więc to jest dobry sposób na zamienianie, zamiatanie spraw pod dywan i tą dokładnie tę samą drogą kroczy rząd Prawa i Sprawiedliwości, który po wielkich, rzekomych w zasadzie do tej pory nieudowodnionych aferach związanych z zarządzaniem Skarbu Państwa. Był wielki raport, wielka dyskusja w Sejmie na temat tego, jak te ptaś, paśniki się mnożą w różnych spółkach Skarbu Państwa i aktyw partyjny, jak się na nich pasi. Wówczas po takiej dyskusji Ministerstwo Skarbu Państwa zostało też zlikwidowane. Więc jak widzimy, afery, z jakimi boryka się rząd, który sam te afery spowodował, to podejrzewamy, że naprawdę niejedno ministerstwo może zostać przekształcone tylko po to, żeby nie dało się tych afer rozwikłać albo żeby dało się te afery zamieść pod odpowiedni dywan. Czy mają pytania Państwo jeszcze? Dziękujemy bardzo.